Jak się bawić, to się bawić, drzwi wywalić, okna wstawić. Stwierdziłem, że nagram wam od razu kolejny odcinek. I co? I co? I macie teraz. Ha! Siemanko, moi drodzy, witam was w Margonem. Jesteśmy na Magu. Wykoń- wykończyłem przed chwilą gobliny, które widzieliście wczoraj. A dzisiaj bijemy sobie wiedźmy. Czemu? Bo, bo wytępiłem gobliny, tak? Więc nie ma co bić. A wiedźmy mają delikatnie wyższy poziom, więc być może też delikatnie więcej expa. E, I może będą delikatnie chętniejsze do tego, żeby umierać. <clears throat> Moi drodzy, taki odcineczek for fun, dla smaku. Em, co by się nie przejadło, ale żeby jednak coś tam wpadło. Em, ekspimy sobie maga, myślę, że na nim, że na nim się skupimy, oczyścimy Tristan, mam nadzieję, że nie będzie wielkiej konkurencji do bicia potworków. E, bo jak będzie, no to będziemy musieli znowu się em, przemieszczać między postaciami, a tego byśmy nie chcieli, bo przecież jesteśmy dorosłymi, poważnymi ludźmi, którzy się nie przemieszczają między postaciami. Ej, dosłownie ludzie, ja zacząłem gadać, jakbym był jakiś nadpobudliwy, a jedyne co to wziąłem łyka yerby. <laughs> Poprzedni odcinek był nagrywany przed yerbą, ten jest nagrywany z yerbą, porównajcie. <laughs> Jak działa yerba po jednym łyku. A teraz po drugim. <laughs> Dobra, moi drodzy, bijemy wiedźmy, bijemy wiedźmy, wyczyszczamy to. Ja wiem, że to jest monotematyczne, bo ciągle bijemy te same ekspowiska, no ale kurde, nie będę wam nagrywał postaci, która bije gobliny, co nie? Nie zrobię nowej postaci tylko po to, żebyście mieli inne ekspowiska. Więc zrobimy dalej, tak? Może trafi się jakiś grzybek po drodze. Takie stare baby, to może będzie grzyb. Co? Przepraszam, ja tego nie powiedziałem. Dobra. Bijemy tę jędzę. Teraz mnie... No nie wierzę, ludzie. Nie wierzę, nie wiem, o co chodzi. Miałem powiedzieć właśnie, teraz mnie nie zabijecie i w tym momencie mnie zabiły. No co jest, ludzie, kurde. <laughs> Jak tak żyć? Dobra, moi drodzy, zaraz do was wracam, albo zmienimy sobie postkę, zaraz zobaczymy. W oczekiwaniu na odrodzenie maga, moi drodzy, zwiedzamy sobie las Driad. Yy, moi drodzy, to była driada, to są dria-, to były driady, to są driady, to były driady. I tak oto driady umierają z moich rąk. Jako że driady są ledwie mieszkankami i obrończyna-, obrończyniami puszczy, to wychodzi na to, że jestem seryjnym mordercą, który bezwzględnie morduje zwykłe panie, które po prostu chcą sobie mieszkać spokojnie w lesie i żyć. E, czy jest mi z tego powodu przykro? Niezmiernie. <laughs> Nie wiem, nawet nie brałem energetycznej yerby, chociaż yerba sama w sobie ma dodawać energii. Tylko wziąłem sobie mieszankę taką y, pomarańczową. Portugalską pomarańczową, coś takiego. Yy, I tak myślałem, brać energetyczną czy nie brać energetycznej. W sumie nie. Dzisiaj pierwszy dzień od nie wiem jakiego czasu, kiedy nie budzę się o szóstej rano. Co prawda trochę cheatuję, bo ustawiam sobie budzik na tę szóstą rano, chociaż yy, i tak zazwyczaj budzę się godzinę przed nim.
Czyli was znowu okłamałem, bo, bo wychodzi na to, że budzę się o piątej. No ale dobra, wstaję o szóstej. Dzisiaj pierwszy dzień, kiedy tego nie zrobiłem, byłem dość zmęczony wieczorem i tak stwierdziłem, kurde, na pra- do pracy mam na dziesiątą trzydzieści, a to znaczy, że mogę sobie śmiało nie ustawiać budzika, nie stawiać, nie wstawać o szóstej. Siłownię mi otwierają dopiero o dziesiątej, więc i tak bym nie poszedł na siłownię przed pracą, bo zazwyczaj to jest mój wyznacznik tego, żeby jednak wstać wcześniej. Więc mogę wstać, o której chcę. No to wstałem sobie o siódmej. Poszalałem. Ja wiem, dla niektórych nawet siódma w weekend jest yy, godziną nieludzką. Dla mnie natomiast jest godziną dość graniczną. To jest moja ostateczna godzina wstawania. Jakbym wstał po siódmej, byłoby mi już przykro, głupio i w ogóle. I być może bym właśnie wisiał pod sufitem. Więc ja jestem, yy, już pomijając to, że pracocholikiem, to ja nie lubię tracić dnia, nie lubię marnować dnia. Nie żebyście wy marnowali śpiąc, bo tu chodzi o mnie. <laughs> Natomiast bardzo nie lubię marnować dnia i bardzo dużo energii pozytywnej, przynajmniej na pierwszą połowę dnia, mam, kiedy wstaję z samego rana. Jaki jest mój wielki sekret, że ja wstaję z samego rana i mam energię? Moi drodzy, chodzę spać. Chodzę spać o ludzkiej godzinie. Znaczy o ludzkiej. Moi znajomi niestety przyzwyczaili się już do tego, że godzina dwudziesta druga, max dwudziesta trzecia mnie już nie ma wśród żywych. dwudziesta trzecia po prostu wyłączam wszystko i idę spać. Dla niektórych to nieludzko wczesna godzina, ale nauczyłem się tego na studiach. <laughs> W jaki sposób? Żeby przeżyć studia, nie musicie zarywać nocek na nauce. Musicie zarywać dni na nauce, a nocki musicie przesypiać. I kiedy to pojąłem? Przy drugim semestrze na studiach, czyli dość wcześnie, stosunkowo wcześnie, że wystarczy się wyspać, uczyć za dnia, kiedy masz energię, a dzięki wyspaniu możesz się skupić i zapamiętywać lepiej, to moje życie się odmieniło. Trudne sprawy, moje życie się odmieniło i, i ten, i, i co? I wyszło na to, że zostało mi to na resztę życia. Plus jak wstaję rano, nie marnuję dnia, mogę więcej zrobić. Jak sobie założę, że dziś rano pobiegam, albo pójdę na siłownię, albo nagram wam odcinek, to to zrobię, bo mam na to czas. Więc, więc no. Więc według mnie są tylko plusy wstawania rano. Powinniście mnie teraz widzieć, mam taką minę tego, mm, że coś jeszcze można by tu dodać. <laughs> Natomiast e, jedyne minusy to to, że ja kocham nad życie wieczory, noce i tak dalej, ten klimat, jak mam zapalone lampki, czy świeczkę, czy coś, świeczki mi się wszystkie wypaliły, nie mam żadnych świeczek już, a ja lubię te zapachowe. I jest ciemno wokół, jedyne co to takie ciepłe, miękkie światło, miękkie, czy ciepłe jest miękkie? W sumie tak. E, z lampek i tak dalej.
I to jest dla mnie niepowtarzalny klimat. To jest klimat, którego bym nie wymienił. Właśnie dlatego cały rok wiszą u mnie lampki w całym pokoju. Jest obwieszony dwudziestoma metrami lampek e, złotych, takich choinkowych i po prostu sobie wiszą. I głównie z nich korzystam na co dzień. Chyba że już naprawdę na chwilę tylko zapalam światło późno wracając do domu, to, to już sobie zapalam lampkę, ale no. Więc to, to jest to, co poświęcam na rzecz, te, na rzecz wczesnego wstawania, że o dwudziestej trzeciej idę spać, więc o dwudziestej trzeciej już tracę ten klimacik. No niby to w sumie dość logiczne, że jak człowiek jest pracujący, no to tak ma, ale no cóż. Przelogowujemy się gdzie indziej. Mam wrażenie, że nie tylko moje gadanie robi się chaotyczne przez tę yerbę, ale też moje nagrywanie odcinków, chociaż poprzedni był tuż przed yerbą i, i też był chaotyczny. Czyli łazimy z postaci na postać i na tym y, będzie polegać po prostu y, wczorajszy i dzisiejszy odcinek, moi drodzy. <laughs> Łazimy z postaci na postać, ekspimy tam, gdzie się da po prostu. Myślę, że to dość logiczne. Y, wiem, że nie każdy lubi prowadzić kilka postaci naraz, jednocześnie i po prostu wymieniać sobie kogo teraz expi. Wiem też, że są osoby, które jednak tak lubią. Ja to ogarniam, że tak to ujmę. No po przerwie, no to sobie muszę przypomnieć, na jakim jestem etapie, gdzie, na której postaci i tak dalej. Natomiast ja to ogarniam i nie przeszkadza mi to, bo standardem jest, że na jakiejś postaci masz na przykład zablokowane expowisko, czy, czy coś tam innego się dzieje. Więc jakby nie denerwuje mnie samo to zjawisko, tylko mogę sobie zmienić postać, na której skoro ją prowadzę, to znaczy, że jest jakiś zamysł, więc mi to nie przeszkadza, że mogę sobie na nią przejść i ją na przykład podekspić. Um, I powiem wam, że serio, jeśli na jakąś postać nie widzę zamysłu i sensu, to po prostu ją usuwam. Takie mam podejście. Aż mnie ciekawi, czy wy też tak robicie, więc dajcie znać, czy też tak macie, że jak jakaś postać wam się znudzi lub nie macie na nią konkretnego pomysłu, to po jakimś czasie po prostu znika z waszego konta. Według mnie to takie logiczne i zdrowe podejście. Eee, bo po co zaśmiecać sobie konto? Ja swego czasu miałem e, full limit e, postaci na koncie. To wydaje mi się, że albo dwanaście, albo piętnaście. Nie pamiętam, na jakim ja jestem limicie, bo już nie, nie dobijam sobie do limitu postaci. Bardziej do limitu postaci na dany świat, bo jak sobie upatrzę świat, to na nim jestem. E, więc głównie teraz gram na Gordionie i na Zemynie, plus mam postać na Majunie, jak Menel kiedyś znowu będzie chciała y, grać w Margonem, a dość łatwo ją zarazić tym, tylko trzeba ją tym zarazić po prostu. Świadomie. To, mm, to, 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 to też na Majunie będziemy pykać.
Bo mamy tam postki. Majuna spełnia idealnie wymogi Menela ze względu na to, że Menel po prostu e, jest ciotą. Znaczy, przepraszam bardzo, nie, ja tego nie powiedziałem. Wy to sobie dopowiedzieliście w własnej głowie. Menel po prostu lubi, jak nie ma czerwonych mapek. Tak to dyplomatycznie ujmę. <laughs> Pozdrawiam cię, Menelu. Ehm, a jak nie wiecie, kim jest Menel, bo jesteście tu nowi, albo przez przypadek tu jesteście, albo po prostu puściliście w tle jakieś gówno, żeby, bo lubicie jak, nie wiem, jak pluska wam woda, to, to, to sobie obejrzyjcie któryś z poprzednich odcinków. Albo posłuchajcie, bo wiem, że... Nie wiem, jak teraz to wygląda, możecie mi to też napisać w komentarzach. Natomiast wiem, że swego czasu e, modne było to, że puszczało się mnie po prostu w tle. Wiele osób pisało, że lubi sobie mnie puścić w tle, jak sprzątają, jak srają i tak dalej, więc jeśli dalej tak jest, spoko. Pozdrawiam. Miłego jedzenia, miłego sprzątania, miłego srania, miłego, nie wiem, leżenia, miłego odrabiania pracy domowej, miłego pracowania, miłego wszystkiego. Słodkiego, miłego życia. Dużo rud jest do wydobycia. Co? No co, w Minecrafta też gram. <laughs> Oj, moi drodzy, moi drodzy, co by się jeszcze przydało ruszyć? Na pewno przydałoby się ruszyć e, South Park dalej, dokończyć serię. Nie wiem w sumie nawet ile, ile tej fabuły mi tam zostało do dokończenia, natomiast wiem, żeby się przydało. Ehm, no i chyba zdałoby się wam zrobić Mirfood. A co to Mirfood? Ja chyba o tym mówiłem kiedyś i próbowałem to nawet nagrywać jeszcze za czasów laptopa. Korzystania z laptopa. Teraz laptop już mi służy tylko do pracy, więc na tym sprzęcie powinno być ok. Chyba. Bo chyba na komputerze nie próbowałem. Mirfood to jest gra ee, takie R P G w stylu fantasy, które ma e, bardzo ciekawą, ciekawe mechaniki. To wszystko ciężko mi teraz z pamięci to wam opowiedzieć, ale zobaczycie, jak już kiedyś nagram wam Mirfood. I z ciekawostek N P C-ty prowadzone są przez sztuczną, sztuczną inteligencję. I to jest w tym najciekawsze i tylko dlatego kupiłem tę grę, bo ja ogólnie jestem zdania, że szkoda wydawać kasy na grę. No chyba że są to dwie dychy, no to się da wydać taką kasę na grę. Ale szkoda wydawać pełną kasę na grę, czyli jakieś sto pięćdziesiąt złotych, chociaż teraz już chyba nie ma gier po sto pięćdziesiąt złotych, ale dwieście, dwieście pięćdziesiąt, trzysta i tak dalej. Ja wiem, że to jest może takie gadanie, nie wiem, starego człowieka, albo w ogóle jakieś takie konserwatywne gadanie. Nie chodzi o to, że jestem konserwą. Chodzi o to, że po prostu widzicie, jak wygląda u mnie na przykład nagrywanie na YouTubie. Dobra, może i mamy Margonem, które ma już trzysta chyba sześćdziesiąt odcinków, jak nie więcej.
Może i mamy... No chyba tylko Margonem tak bardzo dużo nagrywam. Ale chodzi o to, że y, jeśli wiem, że jakąś grę miałbym po jakimś czasie odstawić, to po co mam wydawać na nią pieniądze? Znaczy, no dobra, no to też jest bardzo konserwatywne gadanie. Nie jestem konserwą, jakby co. <laughs> E, chodzi o to, że co innego, jeśli masz poużywać czegoś e, praktycznego e, za dwieście złotych i poużywać tego, nie wiem, przez pół roku, prze, przez rok, ale coś ci to da, niż kiedy masz kupić grę, którą jak już ograłeś raz i ma na przykład tylko jedną ścieżkę fabularną i zakończenia, to, to, to jakby no po co w to kiedyś znowu grać? Chyba że byłoby to niezwykle zachwycające. No to wtedy spoko. No to jestem za. Ale ciężko w tych czasach o coś zachwycającego. Ale jak chodzi o coś zachwycającego, to chyba muszę wrócić do Red Dead Redemption. Pograłem kiedyś dosłownie bardzo mało, Red Dead Redemption dwa dokładniej. Bardzo mało tego rozegrałem, bo grałem może... Nawet nie jestem wam w stanie powiedzieć ile czasu. Ale chodzi o to, że grałem w to... O, tu sobie pójdziemy. Grałem w to do momentu chyba tam jakiejś strzelaniny w wiosce, gdzie tak jechaliśmy końmi przez śnieg, przez góry i tak dalej. Z góry gdzieś tam patrzyliśmy na wioskę, zeszliśmy tam, doszło do strzelaniny, potem rozgrzebywanie tam itemków z tej wioski i tak dalej. Myślę, że ktoś, kto w to grał i kto pamięta początki yy, fabularne, to, to, to będzie kojarzył, bo to gdzieś na początku było. Więc troszeczkę, odrobinę, chwilę pograłem, nawet tej fabuły nie liznąłem tak naprawdę, ale... A, bo ja mam te zakony. Dobra. E, ale natomiast e, już zdążyło mnie to zaciekawić, plus e, moja znajoma grała w Red Dead Redemption dwa i pokazywała mi co nieco z dalszych etapów gry. I powiem wam, że mnie to kupiło, więc e, chcę kiedyś do tego wrócić. Jak mi się, jak będę miał wystarczająco czasu, żeby grać w gry tak regularnie i tak e, wczuwać się w to, to chętnie sobie jeszcze w to zagram. Moi drodzy, taki odcineczek krótki, chyba krótki, e, dzisiaj dla was. E, jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie tego tylko więcej i do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Cześć!